Raspberry Pi Foundation wypuściło dzisiaj odświeżoną wersję swojego komputera Raspberry Pi 500, która nazywa się Raspberry Pi 500 Plus. No, ale powiedzmy sobie szczerze, chyba nie jest to zaskoczeniem dla nikogo, kto widział ten niewlutowany slot M2 na płycie głównej Raspberry Pi 500. Bo odświeżona wersja ma już ten slot wlutowany, a do tego w zestawie dostarczony jest dysk NVMe o pojemności 256 GB. Dodatkowo klawiatura została zmieniona z membranowej na mechaniczną z podświetleniem ARGB i to jest coś, czego się raczej nikt nie spodziewał. Poza tym jest to stare dobre Raspberry Pi 500, czyli tak naprawdę Raspberry Pi 5 wbudowane w klawiaturę w wersji 16 GB. I ja wam muszę powiedzieć, że ten komputer naprawdę strasznie mi się podoba, wygląda po prostu świetnie, chętnie bym sobie go kupił, gdyby nie cena. Bo prawda jest taka, że Raspberry Pi 500 Plus z akcesoriami w jednym z naszych polskich sklepów kosztuje prawie 1000 zł. I ja sobie zadaję takie pytanie, dla kogo jest ten komputer, skoro za połowę tej ceny da się kupić N100, który jest znacznie, znacznie wydajniejszy.